Cześć kochani, witajcie kochani. E, przesłanie na środę siedemnastego czerwca, opóźnione, także mam nadzieję, że wybaczycie i mimo to <laughs> zostawicie łapeczki ładnie w górę. Już kochani szybciutko rozkładam i zaraz od razu będę robiła na czwartek. Już patrzymy, co tam w energiach widać na środę siedemnastego marca. Jeszcze się dzień nie skończył, także zobaczmy, co za przesłania na dzisiaj. Lecimy. Co my tutaj, słoneczka drogie, mamy? Rycerzyk mieczy znowu poraniony, odwrócona arcykapłanka, samotność doskwiera, wyobcowanie, samotność, myśli, destrukcyjne myśli, wiecie, w tym dniu mogą się pojawiać, bo pewna relacja się nie odnawia tutaj znowu. Kochani, co to jest w waszej głowie? Ajajajajajajaj, co to kurczę tutaj znowu jest? Brak sprawiedliwości w tle, dusze kochane. Noż ile można? Rycerz mieczy, tak? Historie z osobami z trygonu powietrznego, waga bliźnięta, wodnik. Dalsze energie, ajajaj, słońca drogie. W jakim wy tutaj kierunku destrukcyjnym mi zmierzacie? Kochani. No, przyciąganie miłosne z osobami z trygonu powietrznego, tak? Bliźnięta, waga, wodnik, a jeśli nie, to wasze destrukcyjne myśli przede wszystkim przy takiej energetyce i dlatego tutaj mamy komunikat, że przyciągasz romantyczną miłość poprzez pełne radowanie się obecną chwilą. No słońca, oczywiście, że tak. A tu jest odwrócona kapłaneczka. Dlaczego tutaj jakaś kobieta weszła w kompleksy? W brak równowagi, tak? Odwrócona sprawiedliwość. Dlatego, że relacja jest toksyczna i uzależniająca. Noż ileż można omawiać tę samą <laughs> historię w kółko? No chyba tutaj przybywa dusz po prostu z takimi problematycznymi, uzależniającymi relacjami. E, kochani, uzależnienia wpływają na wasze życie uczuciowe. Proszę, ostrzeżenie dla was, żebyście sami nie sięgali po kieliszek i po gorsze substancje. Oraz jest tutaj zagrożenie, że osoby z trygonu powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik mają również takie uzależnienia. Musicie uważać, dlatego że to spowoduje Owszem, jakieś przyciąganie między Wami, chemia będzie, tutaj jak najbardziej, natomiast spowoduje to, że obniżą Wam się wibracje i nie będzie pełnego radowania z życia. Bądź ta osoba faktycznie już zakończyła z Wami znajomość, ponieważ relacje z osobami, które mają jakieś uzależnienia, na tym pomagają, na tym polegają. Bardzo często my takiej osobie chcemy pomóc wyjść z nałogu i to się udaje, natomiast kiedy ona odzyskuje swoją równowagę, po prostu od relacji się u-, y, odcina, a my zostajemy sami. I to, kochani, u Was widać i widać, że ta osoba nie odnawia tego kontaktu, a Wy czujecie się osamotnieni. No i słuchajcie, jest narzeczeństwo. Nie wiem, czy ta osoba kiedyś do Was jeszcze wróci. Nie mogę w takim ogólnym przesłaniu i jeszcze przesłaniu codziennym, tak, Wam tego powiedzieć, bo to wiadomo, że to by było nierozsądne. Być może macie szansę z kimś innym, no być może ta relacja się uzdrowi, ta osoba kiedyś do Was się odezwie. Natomiast, kochani, no jeśli ona tutaj się definitywnie odcięła, jeżeli ona Wam mówi, że to koniec, chociaż takich energii, szczerze mówiąc, tu nie widzę. Przede wszystkim widzę, no, niesprawiedliwe potraktowanie, tak, i brak równowagi w tej całej sytuacji. Ehm, no ale jeżeli ktoś Wam mówi, że to koniec, no to raczej to jest już koniec, tak? A jeżeli, kochani, ta osoba faktycznie podejmie pracę nad sobą i widzicie efekty, widzicie, że e, ulega sytuacja polepszeniu, to owszem, tutaj jest jeszcze szansa na uczucie między Wami, tylko i wyłącznie w takim przypadku. Dla niektórych być może gdzieś jakaś relacja, która wejdzie na wyższy poziom e, zobowiązania, jest po prostu gdzieś indziej. I tyle, kochani. Tutaj ewidentnie coś Wam się nie odnawia, a nie odnawia to się też dlatego, bo albo ta osoba jeszcze wystarczająco nie kocha siebie, albo to Wy nie macie wystarczającego szacunku do własnej osoby i trzeba po prostu e, tego się nauczyć, szacunku, stawiania granic, miłości własnej, e, bo tylko wtedy przyciągniecie więcej miłości i tylko wtedy e, przyciągniecie właściwą osobę. Tutaj cały czas przyciągam sytuacje, relacje, gdzie jest po prostu znajomość z strasznym wpływem kontrolowania, gdzie tutaj nic tak naprawdę nie rozwija się w naturalny sposób i jest wiele destrukcyjnych czynników, destrukcyjnych myśli, kompleksów, poczucia wyobcowania, samotności, braku działania też i braku poczucia sprawiedliwości. Poproszę o kartę uzdrawiającą na tą sytuację oraz dla uzdrowienia dla wszystkich duszyczek urodzonych siedemnastego marca, bo być może też z taką sytuacją się zmagacie. Poproszę o uzdrowienie dla tej sytuacji.
A to to kompletnie nam nie pasuje. No dobrze, ale może to jest dla tych urodzonych siedemnastego czerwca. W takim razie jeszcze zobaczymy, co mamy w tle. Poczucie humoru. No to dotyczy tego, tak, żeby tutaj nie było tyle negatywnych, destrukcyjnych myśli, przyciągasz romantyczną miłość poprzez radowanie się z życia. Natomiast dla duszeczek urodzonych siedemnastego marca tutaj najprawdopodobniej, a chyba że, kochani, te sytuacje są związane z waszymi dziećmi, jeżeli macie spod znaku bliźnięta, wagi lub e, wodnika. Może tak być, że to nie chodzi o relację partnerską, tylko wasze dzieci mają uzależnienia. Okej, dobra. Czyli wtedy mamy, twoje dzieci są strzeżone przez anioły. Drodzy anielscy strażnicy moich dzieci, e, dziękuję Wam za to, że macie je w opiece i zapewniacie im szczęście, bezpieczeństwo. Proszę, kierujcie mną, abym był dobrym rodzicem. Może tak być, kochani, że martwicie się o dzieci, które mają uzależnienia. I wzorcem do naśladowania zarówno dla dzieci moich, jak i innych, kochani, em, ludzi. Dobrze, szybciutko sobie doczytamy. Archanioł Michał chce, żebyś wiedział, że przykłada szczególną uwagę do Twoich dzieci. Być może, kochani, pragniecie bardzo mieć dzieci. To też może być przekaz dla Was. No to raczej nie z tą osobą, no chyba że um, chłopisko czy dziewczyna się ogarnie i weźmie za siebie, tak? No tu jest, że ta samotność nie będzie utrzymywała się wiecznie, że jeżeli wystarczająco też pokochacie siebie i wyznaczycie granice, będzie ktoś dla Was, albo ta osoba się ogarnie, albo po prostu też wagę mocno widać, wiecie? E, może po prostu dla Was ktoś inny, ale coś z tym, z tą kontrolą, z tymi uzależnieniami trzeba zrobić. Kieruje, e, Michał Archanioł kieruje, aby dzieci były bezpieczne, rozwijały się, może już zaszliście w ciążę i martwicie się, że tu są jakieś uzależnienia, tak? Że partner miał uzależnienia. Także tutaj anioł kieruje, aby dzieci były bezpieczne, rozwijały dary, odkrywały i podążały za swoim boskim celem życiowym. Michał również zapewnia, iż ich pary są godne zaufania i mają dobry e, wpływ. Generalnie tutaj duszyczki urodzone siedemnastego czerwca, dla Was jest przekaz, że Waszym celem życiowym są dzieci, tak? E, I kochani, tu jest taka rzeczywiście bezpieczna energia zapewniająca osobom, które planują ciążę i dużo się zamartwiają, jest dużo tego negatywnego myślenia, że Wy macie zapewnioną zdrową ciążę i zdrowe narodziny, tak? Że jeżeli planujecie adopcję, ona będzie pomyślna. Warto też spędzać czas z dziećmi indygo, z dziećmi kryształu. Możecie e, poczytać sobie, co to są dzieci indygo, dzieci kryształu. Może e, jeśli chcecie, jeśli czas mi na to pozwoli i energia, to Mm, przygotuję dla Was materiał, jeśli chcecie, o dzieciach indygo i dzieciach kryształu. No i oczywiście przede wszystkim to, tak? Kochaj najpierw siebie, dbaj o swoje wewnętrzne dziecko poprzez zabawę, poprzez radowanie się chwilą obecną. Jeżeli są tu duszyczki, które słuchają, które straciły dzieci, one też są szczęśliwe w niebie i przesyłają Wam miłość. Wszystko związane z aspektem dzieci, jeśli martwicie się o dzieci, jest w jak najlepszym porządku i tutaj opieka od Michała Archanioła, tak? Powiesz Bogu i aniołom zmartwienia dotyczące Twoich dzieci. Dobrze, czyli tutaj wyszło nam jednak, że dużo osób po prostu martwi się e, o dzieci i pamiętajcie o dostrzeganiu humoru, dostrzeganiu zabawy w życiu, tak? O radości, o, o śmiania się z tego, że jesteśmy tutaj na planie ziemskim. E, Żyjcie te swoje trudne doświadczenia w nowym świetle. Jest dużo faktycznie energii miłosnej od aniołków i uzdrawiającego wpływu, także kochani, idźcie śmiało do przodu. Ja również e, przesyłam Wam moc przecudownej i pozytywnej energii, ponieważ ja też zmagam się z różnymi trudnymi doświadczeniami życiowymi, a pomimo tego widzę, że e, moje optymistyczne nastawienie nie znika. Także pozdrawiam, kochani, i do usłyszenia w następnych przekazach.